Wrzesień to czas powrotów, powrotów do szkół. Postanowiliśmy zapytać uczniów szkół średnich naszego powiatu o ich odczucia i wrażenia związane z pierwszymi dniami szkoły. Chłopaki, chcieliście wracać do szkoły?
No ja osobiście tak.
Ja też tęskniłem za nim.
E, nie bardzo.
Nie, ja wolałam nauczanie indywidualne.
Trochę tak.
Lepsze to niż uczenie się w domu, Wakacje i tak są najfajniejsze.
W domu, no.
Miałam lepsze oceny przed i w sumie lepiej mi się uczy samej.
Bardzo dobrze, bo się ze znajomymi człowiek spotka i tak dalej.
Zdecydowanie, żeby zobaczyć całą swoją klasę.
Szczerze, po takiej przerwie, no to już trochę się chciało wrócić, wiadomo, uczyć się nie chce, no ale jednak spotkać się z znajomymi w szkole to zawsze, zawsze fajnie.
A za czym najbardziej tęskniłyście?
Za ludźmi. Za towarzystwem.
Tak, za kontaktem z ludźmi.
Za uczeniem się.
Za siedzeniem w ławce, ze znajomymi.
Za kolegami.
No za znajomymi.
Znajomymi.
Tęskniłam już za normalną nauką w szkole i za swoimi przyjaciółmi.
No za ludźmi.
No, za przyjaciółmi to na pewno.
A te obostrzenia, które zostały wprowadzone, one rzeczywiście funkcjonują? Czy to jest tylko na papierze, a życie życiem?
Funkcjonują, funkcjonują.
Zależy chyba od osoby. Niektórzy się przejmują, niektórzy nie.
Brakuje jednak tej takiej swobody, jak było wcześniej. To jest fakt. W tych maseczkach cały czas trzeba chodzić.
Myślę, że mamy po prostu więcej motywacji do tego, żeby się teraz uczyć.
Trzeba w tych maseczkach chodzić na korytarzach.
No trzeba nosić maseczki. Mnie to irytuje.
No trzeba nosić na pewno maseczki, jest jakie, są jakieś ograniczenia.
Jest na pewno czyściej.
Jest dużo obostrzeń, trzeba chodzić w maskach.
Musimy trzymać odległość, ale prawie do tego to się chyba nikt nie stosuje.
Aha.
Jednak wszyscy powinni nosić te maseczki, powinien być na to obowiązek, bo jak jedna osoba jednak przyjdzie chora, to wszyscy się złapią i zamkną tę szkołę.
Myślę, że po dwóch tygodniach zamkną tę szkołę.
Życzę, żeby takie normalne chodzenie do szkoły trwało jak najdłużej, no i samych pozytywnych ocen na początku roku.
No żeby się trzymali, no, żeby nosili te maseczki i żeby nie przynieśli tego, tej choroby do domu i nie zarażali.
Uczniów czeka w tym roku zupełnie inny, trudniejszy rok szkolny. Miejmy nadzieję, że wspólnie z rodzicami i gronem pedagogicznym poradzą sobie w tym trudnym okresie i zdadzą na piątkę.